Hej, teraz chciałam powiedzieć o moich ulubionych piosenkach i wykonawcach. Otóż y, moje ulubione pios- moje, moi ulubieni wykonawcy to generalnie uwielbiam poezję śpiewaną, y, no, tam Turnau, Grechuta, te rzeczy. Lubię, lubię piosenki poważne, które o czymś tam mówią. Piosenki, piosenek niepoważnych nie lubię. Znaczy, no, moi ostatnio polubiłam piosenki Jacka Kaczmarskiego. Bardzo polecam Nasza klasa i Nasza klasa dwa. Polecam, mo-, a moja ulubiona piosenka Turnaua to jest Między ciszą a ciszą. Lubię ją, bo jest strasznie relaksująca. I no cóż, hmm, jakich ja jeszcze lubię wykonawców? No, lubię Perfect, piosenkę pod tytułem Pepe wróć. Y, lubię, no i y, Niepokonani. Niepokonani to jest piosenka po prostu genialna. I lubię też, generalnie lubię piosenki, które, y, lubię piosenki, które mają jakieś znaczenie. Disco polo kiedyś lubiłam, ale no t-, słucham czasami, ale żebym lubiła, to nie. Kogo ja tam jeszcze lubię? A, e, no różnych wykonawców. Ostatnio polubiłam takiego wykonawcę Roberta Kacprzyckiego. Bardzo lubię jego piosenkę pod tytułem Rozmarynowa. Lubię też twórczość pani Basi Stępniak-Wilk, Agnieszki Osieckiej i Maryli Rodowicz. Moją ulubioną piosenką, y, która autorstwa Agnieszki Osieckiej, y, jest y, śpiewana przez, genialnie przez Krystynę Jandę Na zakręcie. Bardzo polecam każdemu. Ta pios- i lubię też Oczy tej małej, śpiewane przez Magdalenę Umer, też polecam każdemu.
No bardzo, chociaż ta oczy tej małej to jest trochę smutna, a mm, no. Ale bardzo ładna. Y, piosenki Ktosieckiej, których nie lubię, poświęcę temu osobny filmik. Mm, ale no, miałam mówić o ulubionych piosenkach. To są te, które powiedziałam. Lubię też Jana Pietrzaka, Czy te oczy mogą kłamać. No. Dalszy ciąg nastąpi. Subskrybujcie, lajkujcie. Bardzo dziękuję.